Bitwa Warszawska, bitwa roku 1920 miała charakter przełomowy dla całej wojny. Otóż inwazja Rosji bolszewickiej została zatrzymana tu na przedpolach Warszawy. W związku z tym idea budowy Muzeum Bitwy Warszawskiej 1920 roku była żywa jeszcze przed II wojną światową. Oczywiście II wojna światowa, potem komunizm spowodował, że ta idea nie została zrealizowana aż do czasów współczesnych. Podjęliśmy inicjatywę zbudowania Muzeum Bitwy Warszawskiej 1920 roku. Było wiele związanych z tym historii, ale przełamaliśmy bariery i oto, proszę Państwa, za mną widzimy już bryłę budynku. Jest nasyp, który w najwyższym punkcie ma 17 metrów wysokości. Są dwa maszty, na których wiszą proporce biało-czerwone, nawiązujące do tradycji ułańskich. Maszty mają wysokość 70 metrów, są oddalone od siebie na więcej niż pół kilometra. Teraz będziemy budować amfiteatr, który będzie stanowił miejsce, z którego wszyscy będą mogli podziwiać rekonstrukcję bitwy 1920 roku. Jak powiedziałem, wiele było tu wyzwań, które stanęły przed budowniczymi. Wyzwania zostały pokonane. Jednym z wyzwań było to, że teren jest podmokły, ale przełożona została rzeka. Spowodowano w ten sposób, że zagrożenie podtopieniami jest ograniczone. No i właśnie budynek już stoi. Na razie mamy wstępną wystawę tu na planszach. Zachęcam, żeby zapoznać się z tą wystawą. Przystąpimy także do stałej wystawy. Eksponaty, które zostały zgromadzone. Dziękuję tu wszystkim tym, którzy na mój apel odpowiedzieli pozytywnie i przekazali eksponaty z bitwy 1920 roku. Po tylu, tylu latach, po ponad 100 latach, rzeczywiście był pewien kłopot, również po czasach komunizmu. Był pewien kłopot dotyczący zgromadzenia eksponatów, ale te eksponaty są i będą świetnie pokazane właśnie w tym budynku. A oto nad nami przelatują samoloty, żeby uczcić Dzień Wojska Polskiego, żeby również zademonstrować siłę Wojska Polskiego, żeby Być dumnym z tego, że Wojsko Polskie tak wzrasta liczebnie, że Wojsko Polskie również jest wyposażane w nowoczesną broń. To są warunki, które są niezbędne do tego, żeby Polska była bezpieczna. Mamy też piknik w Osowie, jak co roku. Jest także punkt rekrutacyjny. Zachęcam do przystępowania do Wojska Polskiego, naprawdę warto. A żołnierze Wojska Polskiego nawiązują do tradycji, do chlubnej tradycji polskiego oręża, w tym do zwycięskiej bitwy 1920 roku. Wtedy naród stanął w obronie Rzeczypospolitej Polskiej, odrodzonej przecież w 1918 roku. A więc to był wysiłek całego narodu, żeby obronić Rzeczpospolitą Polską przed atakami Rosji Czerwonej. Rosja Czerwona wówczas próbowała odbudować swoje imperium. Dziś wyzwanie podobne stanęło przed Ukraińcami. Mamy świadomość tego, że Rosja, odbudowując swoje imperium, dziś w wersji putinowskiej, zagraża innym państwom sąsiadującym, w tym zagraża Polsce. Przejawem tych zagrożeń są ataki na naszą granicę z terytorium Białorusi. Nie ulega żadnej wątpliwości, że skoordynowane z Kremlem, ale dzięki wysiłkowi żołnierzy Wojska Polskiego granica została utrzymana w 2021 roku. Teraz też zgrupowanie wojskowe, zgrupowanie zadaniowe rozpoczęło swoją działalność, żeby odstraszyć agresora, żeby dać bardzo mocny, jasny sygnał, że nie opłaci się Polski atakować. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do realizacji tego projektu. Jak widzimy, ten projekt już nabrał kształtów. Jesteśmy dumni z naszej historii, jesteśmy dumni z postawy naszych przodków w 1920 roku i dziękujemy dzisiejszym żołnierzom Wojska Polskiego za ich służbę.